Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w czytaniu dla osób spod znaku barana na miesiąc maj. Moje drogie baraneczki, to jest talia, którą wybrałam dla nas na ten miesiąc. E, oczywiście będziemy również dopytywać. No to co, przechodzimy do rzeczy. Nie będziemy przedłużać. Zobaczmy, jak mają się energie dla osób spod znaku barana na nowy tydzień. Przepraszam, na nowy <laughs> miesiąc. Baraneczki, miesiąc maj. Maj dla osób spod znaku barana. Co tak bardzo chce się pojawić? Kapłan. Kapłan i as mieczy. Mocno wiedza zaznaczona. I jakaś prawda, informacja. Ja sobie muszę porządnie przetasować te karty, coś czuję, bo ze mną nie chcą współgrać. Okej, baranki drogie. Zobaczmy, jak tutaj wyglądają sprawy dla osób spod znaku barana na miesiąc maj. As kielichów, cesarz, trójka mieczy. Hmm, ciekawe, ciekawe. Okej. My w miesiącu maju w jakiej energii głównej się zaznaczamy? Cesarzowa, przepiękna karta ciąży. <laughs> Zatem dla niektórych po prostu zaznacza się tutaj ciąża. Ale wokół cesarzowej, moje drogie kobiety, wy, no fantastyczna energia, mam nadzieję, że rozkwitacie. Natomiast zawsze wokół tej cesarzowej zaznacza mi się mocny wpływ jakiejś kobiety w naszym otoczeniu, na nas, na nas samych. Oczywiście jest to karta również kreowania, tworzenia, no przepiękna karta sił witalnych, yy, dużej płodności yy, i urodzaju, ale pamiętajcie, ta płodność to nie tylko kwestia dzieciaków, to także kwestia naszej wyobraźni i tego, jak kreujemy i, i tworzymy życie. Mama natura, prawda? Dobra, zostawmy to, będziemy dopytywać. Tutaj byk bądź yy, waga mogą się zaznaczać. Co jest naszym wyzwaniem w tym nowym miesiącu? Trójka kielichów. No dla niektórych troje to może być tłum. Często trójka kielichów zaznacza po prostu jakąś relację trójkową, prawda? Trójka kielichów to ogólnie karta zabawy, radości płynącej. W ogóle trójeczki są fajne, prawda? I w numerologii, i w tarocie. Bo to jest zabawa, radość, świętowanie z innymi, przyjaciele, bawimy się tutaj wspólnie, prawda? Dużo radości wokół tego jest, świętujemy. Natomiast to są ogólnie nasze relacje koleżeńskie yy, i, i to życie towarzyskie, o może karta życia towarzyskiego, które tutaj rysuje się jako wyzwanie. Co jest główną przyczyną całego tego czytania? Paź denarów.
Paź den-, no mocno tutaj, naprawdę mocno zaznaczony jest relacja rodzic-dziecko, zatem dla niektórych to może być po prostu nadrzędna sprawa. Natomiast paź denarów to wszelkiego rodzaju przyglądanie się, interesowanie się komuś czemuś. Bo w paziu denarów my, prawda, nie wiem, na przykład chcemy się zapisać na studia i czegoś się nauczyć. Tu jest ciekawość, tu jest chęć rozpoczynania czegoś, zaczynania pracowania nad czymś, co ma przynieść na dłuższą metę jakiś dochód i, i profit. No dobra, osoby młodsze także. Na razie nie wiem, o co chodzi, więc idziemy dalej. Co już za nami? To jest też potrzeba spojrzenia na pewne sprawy z innej perspektywy i pokierowania się innymi rozwiązaniami. Król buław odchodzi do przeszłości powolutku. Karta lwa zodiakalnego może być również strzelec. Natomiast król buław, moi drodzy, to jest karta silnie związana z... Ja trzymam tutaj tę buławę i ja dosłownie Wam tutaj yy, na tym swoim werbelku wybijam rytm, jak macie chodzić. Dosłownie tak działa król buław, bo on yy, kocha innowacje, kocha wprowadzać zmiany, zawsze na lepsze, ma dobre pomysły, natomiast jakby dyktuje też trochę warunki innym. I, i z tej pozycji mocno męskiej przechodzimy do bardzo żeńskiej. Co w naszej głowie? O czym my myślimy? Pięć denarów. No w głowie jawi się jakieś poczucie wybrakowania. To może być poczucie wybrakowania materialne, tak? Czyli brakuje mi pieniędzy. Ja mam wrażenie, że chodzi o osamotnienie trochę. Ono może dotyczyć różnych kwestii, tak? Czy życia towarzyskiego, czy nie. Natomiast w piątce denarów jestem w dyskomforcie braku. Mm, mogę też się martwić do przodu. Zobaczymy, kochani. Na razie nie wiem jeszcze, o co chodzi. Wyłożymy karty, pogadamy. Co przed Wami? Rydwan. Rak zodiakalny, ale też potrzeba ruszenia przed siebie i nadania jakiegoś kierunku tym swoim planom i działaniom, tak? Bo tutaj coś się rodzi, no trzeba spojrzeć, w którą stronę pojechać. Dla niektórych zdecydowanie to są po prostu wyjazdy. Jak wy, baranki, się macie tutaj? Sprawiedliwość. Wygląda na to, że kalkulujecie. Wy troszkę kalkulujecie sytuację, co wam się opłaca. Dosłownie tak, żeby nie zostać z niczym. Ja mam wrażenie, że być może na tym cierpi towarzyskie życie, albo chodzi o to, że wiecie, że nie wszystkimi ludźmi macie po drodze i dlatego kalkulujecie. Co jest w otoczeniu? A z buław szansa na działanie. Szansa na rozpoczynanie czegoś, tak? Takie czynne działanie, nie tylko planowanie, kalkulowanie. No dobra, no albo ktoś się tutaj tak zapala waszą stronę. Nadzieje, obawy wasze, a z mieczy, ależ wy baranki jesteście praktyczne, może nawet nie praktyczne, kalkulujące, <laughs> logiczne, rozsądne. Chcecie mieć jasność, chcecie mieć klucz w ręce, asa w rękawie. Mam sytuację jasną, mam dobrze podpisaną umowę, robię to, co mi się opłaca, tak? Zobaczymy, co jest w rezultacie.
Rycerz denarów. Inwestycja jest długotrwała, zatem nie dziwię się, że tak kalkulujecie. I teraz tak, czego może dotyczyć to czytanie tak naprawdę wszystkiego? Mnie się wydaje, że ktoś tu będzie biznes otwierał, zdecydowanie i zastanawiacie się, z kim tutaj w spółę wchodzić. Natomiast, no tak naprawdę, poczekajcie, może dotyczyć wszystkiego. Szóstka denarów w tle, więc chodzi pewnie o pieniądze, ale chodzi o to, żeby równowaga była między tym, co ja daję, a między tym, co biorę. Do, będziemy dopytywać, ale widzę, że kierujecie się tak... Yy, kalkulacją, chcecie, żeby wszystko było sprawiedliwie zrobione, żeby było jasne, żeby było klarowne, postanowione, przypieczętowane. Bardzo y, jesteście profesjonalni. Y, chyba że nie chodzi o relacje biznesowe, to powiedziałabym, no możecie być trudni w odbiorze. Co nam chciało wypaść? Wszechświat. Dobrze, czym jest ten paź denarów tutaj? Król buław, to jest być może ta osoba, być może nie. Ja mam wrażenie, że ktoś chce zostać szefem albo rozwijać, rozwijać własny biznes. Bo tu mamy kartę ucznia i mamy kartę nawet nie nauczyciela, ale kogoś, kto trzyma pieczę nad wszystkim. Oczywiście może tu chodzić o jakiegoś mężczyznę i przyglądanie się jemu, a może on wam. Ten król, król buław nam się tutaj odsuwa do przeszłości. Ja mam wrażenie, że chodzi o kasę jednak. Pieniądze, poczucie bezpieczeństwa, dom, pracę stałą, może szef. Eee, I teraz tak, tu jest potrzeba jakby nowego spojrzenia na te rzeczy. Wy jako cesarzowa, no mm, matka się zaznacza na maksa, moi drodzy, kto nie chce być w ciąży, ten uważa, powiem tylko tyle, bo to jest ekstremalnie mocno zaznaczone. Ale te dwie karty także mówią yy, o mojej wartości, a moją wartość widzę tutaj w ten sposób, co robię, jak zarabiam, jak kreuję. Bardzo dużo kobiecej siły tutaj jest, kobiecej energii, która chce się rozwijać. Yy, świetna energia tak naprawdę na to, żeby tworzyć. Czy w domu, prawda, czy ten dom, mieszkanie, czy w pracy tworzyć, czy biznes robić. Widać, że jesteście w takiej dużej kreatywności kobiecej, czyli tworzycie coś z niczego wręcz. I to ma przynieść też jakiś profit najprawdopodobniej. No i teraz tak, wyzwanie to trójka kielichów, siódemka buław. Niektórzy mogą się opierać yy, tym waszym pomysłom, bo wy jesteście bardzo nastawieni, bardzo poważnie, otoczenie nie. Na przykład jeśli chodzi o relacje, no to nie po... Baran bardzo poważnie podchodzi do tej relacji. Uważam, że osoba, z którą tę relację macie, nie traktuje ani was poważnie, ani tej relacji, raczej jest to krótkotrwałe, raczej to zabawa. Natomiast moi drodzy, pamiętajcie, otworzyłam specjalnie y, drugi kanał na czytania miłosne, żeby tego nie mieszać. Pod spodem zostawię Wam link, zachęcam do subskrypcji. Na razie bardzo y, mozolnie mi to wszystko idzie, bo ostatnio nie, niestety nie mam tyle czasu, ani siły, jeśli mam być szczera, mm, ale będę wrzucać filmy. No i teraz tak, czyli baran bardzo poważnie chce tworzyć coś trwałego, budować, stąd też ta sprawiedliwość, tak uważam. A z kielichów, dokładnie, wy kalkulujecie, nie idziecie w stronę emocji, uczuć. Kalkulujecie dosłownie, co będzie dla mnie dobre, co złe, chcę stawiać coś na dobrym gruncie. Piątka denarów w głowie.
Piątka kielichów, wy jesteście w poczuciu osamotnienia. Może to jest taki reminder tylko, czyli że ja z tyłu głowy mam, że nie chcę mieć straconych szans, ale też nie chcę inwestować ani swoich uczuć, ani pieniędzy w coś, co nie ma sensu. Dlatego chcę stawiać już tylko takie konstrukty, które będą stać trwale, bo ta czwórka denarów to jest właśnie taka konstrukcja, ona nam przechodzi do przeszłości. Zatem ja mam wrażenie, że wy chcecie budować coś trwałego. W trójce kielichów nie, nikt tutaj nie chce trwałego nic budować. W asie buław też działam impulsywnie, bawię się, ale nie buduję tutaj z tobą, prawda, domu, czy rodziny, czy, czy biznesu. Zatem ja widzę, że wy może utraciliście coś w przeszłości, nauczyliście się na błędzie, albo czujecie się osamotnieni, albo czujecie, że brak wam czegoś i chcecie zbudować coś, co jest trwałe, coś, co ma konkretny fundament, co może wam już na przykład służyć do końca życia, czyli dom. No i teraz tak, yy, ja uważam, że uczucia tutaj są, ale nie tak bardzo się na nie skupiacie, to znaczy nie skupiacie, to też jest błąd. Jakby one nie kierują wami, bo tu jest w głowie poczucie jakiegoś braku emocjonalnego, w ogóle wybrakowania, tak? Natomiast ta, ta kalkulacja jest dla was tutaj ważniejsza. Eee, rydwan. Czwórka dena, przepraszam, czwórka buław, no to jest ten dom, to jest ta podstawa bezpieczna, to jest to coś, co budujemy z kimś i czujemy się w tym dobrze, prawda? Mam wrażenie, że, że to jest gdzieś tam wasz priorytet, no ale muszę wam powiedzieć, że no w tym rydwanie to będzie rozmowa albo będzie jakaś umowa, czy my idziemy dalej, czy my patrzymy w tym samym kierunku razem, tak? Czy to w biznesie, czy nie. W otoczeniu macie as buław, czyli ktoś tutaj jest chętny do działania, czuje się zainspirowany tym wszystkim. Królowa buław, trygon ognia to może być, baran szczególnie. Natomiast mamy tu osobę, jeżeli osoba to jest, tak? To jest indywidualista, to jest ktoś, kto lubi żyć po swojemu. To nie jest do końca osoba do tworzenia tak rodziny czy, czy domu z tą osóbką, bo jest to osoba działająca poprzez impuls, tak? Czyli dzisiaj chcę, to super, ale jutro, wiesz, jak mi się nie będzie chciało, no to nie masz na co liczyć. Natomiast to jest też dobra energia dla Was, bo ja mam wrażenie, że Wy jesteście w takim mocnym uziemieniu i logice w tym miesiącu. No też jest słońce w byku, prawda? Więc my gdzieś tam kierujemy się tym interesem i rozsądkiem i chcemy coś trwałego budować i inwestować. Jesteśmy ostrożni, w którą stronę tę swoją energię inwestujemy. Natomiast to jest energia wbrew pozorom sprzyjająca, bo w otoczeniu macie trochę impulsu, macie trochę radości. Może tego trochę tu brakuje. No nadziei i obawy, że podejmiemy decyzję, że będzie wszystko klarowne, podpisane, jasne i ten rozsądek zwycięża. Król denarów, karta byka, że to powiedziałam. E, kochani, król denarów to jest właśnie to, czyli ja zaczynam w coś inwestować, może to trwa lata, może nie, dlatego muszę mieć pewniaka. Jeżeli wybieram sobie kogoś na męża, tak, i wiem, że chcę założyć tę rodzinę, to nie mogę z jakiegoś uczuć czy impulsu się z kimś związać, tak? Muszę znaleźć mężczyznę, to jest przykład, który będzie rzeczowy, życiowy i konkretny, który stoi za swoim zdaniem, który kiedy się zobowiąże, to będzie, prawda? Bardzo głośny jest właśnie ten rozsądek u Was w tym miesiącu. Uważam, że to może krzywdzić trochę Wasze emocje. Wy też te emocje chcecie przeciągnąć na stronę tego rozsądku, czyli powiedzieć sobie, jeżeli to jest dla mnie dobre, To ja mam się czuć w tym dobrze. Czy się czujesz? Nie wiem, bo to nie jest wasza energia ogólnie, ale okej, macie nadzieję, że będzie jasność, że będzie inwestycja. I tak, rycerz denarów mówi, powolnymi krokami oceniam pole, na którym chcę budować, tak? Coś trwałego. Mm. I patrzę, z kim warto, z kim nie warto, ale zaczynam. Duża cierpliwość. Szóstka denarów, która jest tutaj. Moi drodzy, e, inwestycje, które poczynicie w tym miesiącu, są tak ostrożne. E, paź kielichów w tle. I teraz tak, ta osoba jest impulsywna. Jeżeli to chcecie z kimś robić, to mamy impuls. Ona się zgadza na to z impulsu, zatem wy musicie ocenić, czy na pewno to jest dobry pomysł. Natomiast ja widzę, że wy sami jakby jesteście w stanie wybudować sobie jakąś twierdzę. Czyli dacie radę zrobić ten biznes. Tu jest potrzebna pomoc, bo o tym mówi ta szóstka denarów, tak? Sami tego nie udźwigniemy, dlatego też chcemy tu być razem z kimś. Jest to dla Was niezwykle ważne. Mam wrażenie, że baran chce zacząć budować coś trwałego i stałego w swoim życiu w tym miesiącu. I uważam, że tak, macie szansę to zrobić. E, zaraz wyciągnę jeszcze jedną kartę na tę osobę, bo to nie musi być osoba, to może być energia sprzyjająca dla Was, ale niektórzy, prawda, w tym rydwanie czy w tej szóstce denarów to z kimś tutaj chcą działać. No jest tutaj ktoś, jest to partner najprawdopodobniej, partnerstwo. Czy warto? Osiem mieczy, wiecie co, ta osoba może Was ograniczyć wbrew pozorom w tych Waszych działaniach, także zwróćcie uwagę, czy to jest na pewno ta osoba. Ona jakby jest tutaj na horyzoncie, tak? Ale w pewnym momencie ósemka mieczy może mówić o tym, że ona zwiąże sobie jakoś ręce. Ja też mam wrażenie, baranki, że Wam czegoś brakuje i Wy tak jakoś próbujecie to... Co z tą piątką denarów, piątką kielichów w głowie? Rycerz denarów? Nie, to dotyczy tej strefy. Czyli Wy potrzebujecie już jakiejś stabilizacji i, i chcecie, czy to w związku, czy w pracy, tak? I chcecie tę stabilizację uzyskać. Uważam, że tak, że w tym miesiącu jesteście w stanie ją uzyskać, jednak mimo wszystko nie przekonujcie nikogo do niczego. Starajcie się stawiać na siebie wokół tego wszystkiego, ale przede wszystkim zwróćcie uwagę na ludzi, z którymi chcecie tutaj zawiązać te sprawy. Ja jeszcze zadam wprost pytanie, czy ta osoba jest warta, czy ta osoba wytrwa tutaj wokół Was, bo ona jakby patrzy przyszłościowo, impulsywnie działa, ale później ma związane ręce. Czy ta osoba wytrwa? Za dużo kart. Czy ona tutaj wytrwa? Zobaczymy, czy coś karty pokażą. Królowa mieczy. Yy... No nie, może być tak, że się odetnie w pewnym momencie, bo ta osoba nie kieruje się tak rozsądkiem i logiką jak wy, dlatego potrzebna jest umowa. Czyli zanim zacznę stawiać dom z partnerem, to lepiej, żebyśmy byli na przykład małżeństwem, tak? Z podpisanymi dokumentami, dosłownie. No to jest czasem praktyczne.
Bo ta osoba może, ona jakby za emocjami może pójść i wtedy Was ratuje pismo z tą osobą, czyli ta umowa, która jest tutaj pokazana. Cokolwiek by to nie było, czy biznes, e, cokolwiek, tak? Bo ta osoba uważam, że ona jest zbyt impulsywna i emocjonalna i może się wytracić, a Wy chcecie budować coś trwałego tutaj. Dobrze, zatem zobaczymy, jaka jest taka bardzo ogólna rada dla Was, moje drogie baraneczki. No, tylko powiedziałam rada i karty mi szaleją. Muszę sobie je przełożyć, wiecie. Dwójka kielichów, to jest to partnerstwo. Trójka buław, zastanów się, z kim planujesz. Z kim planujesz tę przyszłość. Dziewięć kielichów. Nie szukaj zadowolenia, nie rób też, drogi baranku, nic na siłę, nie rób nic, żeby kogoś zadowolić, nie szukaj w tym całego spełnienia. Rada dla barana, król denarów, czas na długotrwałe inwestycje. Rzeczywiście to jest ten król denarów, który pojawił się tutaj. Czyli masz szansę osiągnąć nie lada sukces, baranku drogi, i faktycznie zacząć budować coś stałego. Eee, ale pamiętajcie, król denarów, byk zodiakalny polega głównie na sobie. Dlatego byki są tak ostrożne w doborze partnera. I tym się kierujcie. Macie swoją moc, wykorzystajcie ją. Wszystkiego dobrego dla Was, drogie baraneczki.